Po krótkiej przerwie wracamy do kulinarnego zwiedzania Polkowic. Witamy w kolejnym odcinku Kulturalnych od kuchni. Dziś zawitaliśmy do Cogito w Polkowicach. Ze mną jest pani menedżer Joanna Rogowska
Dzień dobry.
i będziemy rozmawiać o początkach otwarcia Cogito. Proszę mi powiedzieć, jakie były początki otwarcia Cogito? Otworzyliście się w trakcie pandemii, więc na pewno początki były trudne.
Początki były trudne. Otworzyliśmy się w trakcie pandemii, dlatego że pomysł otwarcia narodził się już wcześniej i akurat trwały prace remontowe, także otworzyć zamierzaliśmy się mimo wszystko. Niestety w międzyczasie właśnie wybuchnęła pandemia. W związku z tym powstało pytanie, co robimy, czy czekamy, czy otwieramy. Na początku skłonni byliśmy trochę poczekać, ale stwierdziliśmy, że tak na dobrą sprawę nie ma to większego sensu, więc stwierdziliśmy, że nie ma na co czekać i postanowiliśmy się otworzyć, żeby lokal mógł pracować sam na siebie i żebyśmy mogli wyjść z ofertą tutaj do lokalnych mieszkańców. I tak też zrobiliśmy.
Skąd pomysł, aby otworzyć drugi lokal akurat w Polkowicach?
Tak właściwie to nie jest drugi, a trzeci lokal, bo dwa poprzednie mamy w Lubinie. A pomysł stąd, że chyba chodziło o chęć rozwoju, sprawdzenia się na innym jakby polu, innym rynku, innym, w innym mieście. A ponieważ mieliśmy bardzo dużo klientów z Polkowic i dużo też pytań, kiedy otworzymy się w Polkowicach, no to postanowiliśmy wyjść temu naprzeciw i spróbować tu.
Kto był pomysłodawcą powstania Cogito i przepisu na już kultową pizzę?
Pomysłodawcą powstania Cogito byli szefowie. Oni postanowili otworzyć lokal w dwa tysiące trzecim roku. Jeżeli chodzi o nazwę, to też jeden z szefów był autorem. Natomiast przepis na kultową pizzę powstał metodą prób i błędów. Na początku był to naprawdę kamień, no i z czasem doskonaliliśmy ten przepis, a jak uznaliśmy, że jest naprawdę dobry, to wprowadziliśmy go.
Klienci również się jakoś przyczyniają do rozwijania się ciągłego pizzerii właśnie dzięki nowościom. Proszę też o nich opowiedzieć, o tych konkursach.
Tak, klienci mają wpływ na to, która pizza zostanie z nami na kolejny miesiąc. Co miesiąc robimy właśnie głosowanie. Do wygrania jest duża zwycięska pizza i jest duż, bardzo duże też zainteresowanie właśnie tymi konkursami. Myślę, że to jest fajna forma i, i po prostu też spełnianie oczekiwań klientów.
Bardzo dziękuję Pani Joannie za krótki wywiad i opowiedzenie o początkach powstania Cogito w Polkowicach. A teraz zapraszam Państwa do kuchni. Będziemy robić nową pizzę. Jesteśmy już na stanowisku, gdzie będziemy odtwarzać tą kultową pizzę. Jest ze mną Monika, która pokaże mi, jak taką pizzę zrobić.
Dzień dobry.
Powiedz mi, co się składa z pizzy, którą dzisiaj będziemy robić?
Biały sos na bazie śmietanki, Później są pieczarki, cebula, szynka prosciutto, boczek, no i oczywiście ser i oregano.
Okej, jest to pizza carbonara, tak? Tak. Tak się nazywa. To zaczynamy. Zacznijmy od ciasta. Co jest nam potrzebne do stworzenia ciasta?
Potrzebujemy ciepłą wodę, drożdże, olej, sól, no i mąkę.
Dobrze, od czego będziemy zaczynać?
Od zaczynu, czyli od wody, od drożdży i od soli.
Okej, możemy zacząć. Ile tej wody jest?
E, tak na oko z proporcji będę robiła około litra.
I robimy ten y, zaczyn teraz na jaką ilość pizzy?
Tak, i tutaj robimy zaczyn. Będziemy mogli zrobić na około dwóch, trzech porcji.
I w tym momencie,
Robimy zaczyn, mieszamy drożdże z wodą. Dodajemy sól, olej, żeby nasze ciasto było elastyczne. I sypiemy mąkę.
czy możemy to ciasto w tym momencie wyrabiać rękoma, czy będą potrzebne nam do tego jakieś sprzęty?
Możemy wyrabiać, możemy wyrabiać rękoma, ale zaniesiemy ciasto do maszyny.
Ok. Ciasto już jest gotowe, jest już urobione w maszynie, tak jak widzieliśmy to poprzednio. Teraz będziemy nakładać na nie składniki. Hmm, jeszcze raz może powtórz, co jest w pizzy carbonarze w Cogito.
Biały sos, później dajemy pieczarki, prosciutto oraz boczek, cebula, ser i na końcu sypiemy oregano.
Ok, czyli tutaj nie tak jak w oryginalnej pizzy sos y, pomidorowy jest bazą, tylko sos biały. To jest dosyć y, nowy zabieg jak na pizzę.
Tak. Tak, jest to nasza nowość od niedawna, bardzo dobrze się przyjął, dlatego wprowadziliśmy go na stałe.
Ok, myślę, że możemy zacząć robić tą pizzę, tylko musiałabyś mi po kolei powiedzieć, y, od czego zacząć.
Jasne. Zacznijmy od białego sosu.
Powiedz mi, czy to jest, czy to ma znaczenie, czy dajemy go dużo, czy dajemy go mało, ile mam?
Oczywiście ma to duże znaczenie, jeżeli damy za dużo, pizza nam nie wyrośnie. Dajemy go tak optymalnie.
Okej. Powiedz mi, ile się wyrabia taką pizzę w piecu? Ile ona się piecze tak naprawdę?
Pizza jest w piecu około cztery minuty, dlatego że nasz piec jest nastawiony na czterysta stopni.
Mhm. A w jakim piecu pieczecie pizzę?
Tak więc pieczemy w piecu elektrycznym.
Okej. Mhm. Chyba jeszcze muszę dołożyć.
Twoja będzie miała dużo sosu.
Chyba tak, to dobrze się zgadza, bo akurat lubię dużo sosu. Okej.
Po nałożeniu musimy nakłuć ciasto, dlatego że jeżeli tego nie zrobimy, ciasto jak będzie rosło w piecu, zrobią nam się bulwy. Okay. Potem sypiemy odrobiną sera na wierzch, żeby wszystkie nasze składniki, które będą na pizzy, się przykleiły.
Aha, czyli najpierw ser.
Tak, sypiemy odrobiną sera.
Tyle wystarczy?
Myślę, że tak. Później dajemy pieczarki. Ich też nie dajemy za wiele, dlatego że jest to pizza na cienkim cieście i podczas pieczenia pieczarki puszczą wodę i pizza nasza będzie mokra.
Bo z tego, co wcześniej mi mówiłaś, to macie dwa rodzaje ogólnie ciast.
Mamy dwa rodzaje. Wychodzimy w stronę klienta i robimy ciasto albo grube, albo cienkie, w zależności kto jaką pizzę lubi i jakie ma życzenie.
Co dalej?
Później nakładamy boczek. Jego też dajemy nie za wiele. Mhm. Później kładziemy szynkę prosciutto. Rwiemy ją na takie kawałki i układamy. Zrobienie takiej pizzy trwa kilka minut, więc jest to szybki zabieg.
Czyli rozumiem, że tu już e, kończymy.
Tak.
I to jest wszystko.
Nie, dajemy jeszcze cebulę. Proszę.
Okej.
Całość posypujemy serem. Jego też nie dajemy zbyt wiele, dlatego żeby było czuć składniki, które są na niej. Na koniec oregano i nasza pizza jest gotowa. I teraz wkładamy ją do pieca.
Mam nadzieję, że nie jest tych składników za dużo. E, czyli teraz pizza idzie do pieca. Na ile minut?
Tak jest. Na cztery.
Nasze pizze są już gotowe i wyjęte z pieca. E, teraz możemy przejść do spróbowania, czy wyszły nam dobre. Tylko zanim przejdziemy, to może Monika opowie o sosach, które są dostępne w Cogito.
E, tak, jest to sos czosnkowy, tzatziki i ostry. Czosnkowy jest na bazie majonezu e, i świeżo wyciskanego czosnku. Tzatziki to jogurt, ogórki, koperek i serfeta. I sos ostry jest na bazie ostrych papryczek pepperoni i pomidorów.
Jaki sos najczęściej klienci zamawiają do pizzy?
Jest to oczywiście sos czosnkowy.
Tak jak myślałam, mój ulubiony zresztą. Także my się zabieramy za próbowanie naszych pizz, jak wyszły. A Państwa zapraszam serdecznie do Pana Cogito na ulicy Górników.
Do zobaczenia.